Hello?
Siemanko, jestem NooBek i witam was w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike. Dzisiaj sobie lecimy luźnego wingmanka. Myślę, że pogramy sobie może jakiś challenge.
Hello.
Hello, hello. No, przywitamy się grzecznie, żeby nie było. I tak. Challenge może tylko pistolety? Brzmi ciekawie. Ale nie mam pojęcia. Nie, no dobra, gramy sobie normalnie w luźnego wingmanka, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Powiem, dopiero łączyłem CS i to jest pierwszy meczyk. Także nie ukrywam, że trochę słabo. Oj. A 29 mu dam. Pierwszy meczyk, trzeba się rozgrzać. Luźny wingman. Także Deagle. Może zobaczymy. 206 fragów. Wczoraj miałem dobry dzień pod Deagla. Nie wiem, jak dzisiaj będzie. Ale szyby zbił. Nie wiem. Nie wiem, co to było. No.
Nice.
Thanks. No, także siadło trochę. On uspa grał tylko. Ale nie ukrywam, że tam przy tym pierwszym to spanikowałem. Dosłownie spanikowałem. <laughs> Więc ciekawie. Oj. No.
Oh,
Szczerze? W miarę dobrze idzie. W sensie tam na początku poszła lekka kierownica, ale czy to mi przeszkadza? Chyba nie.
what type of knife do you have?
What?
What type of knife do you have? I see you have a knife.
No. To co, wezmę sobie AWP. Pokażę moje skille z AWP. Co to jest w ogóle za AWP? Z Heroic, tylko z Antwerpii. No, z Antwerpii. 2.22. Także lecimy sobie z AWP na krótkie. Rozbijemy sobie krótkie. O, jedy.
Coming behind.
Aj. Myślałem, że będzie obchodził. Dobra, nie wyszło. Mówi się trudno. Dam mu kałacha. Niech ma. 0-3 chłop ma. Let's go, bro. <laughs> Da, tu poszła kierownica. Ale jak się udało, to czemu nie? Chyba rozbiję sobie znowu te drzwi. Dobry meczek nawet siadł. Taki fajny. Chłop zrobił wreszcie fraga, także jest plus. A ja sobie te drzwi rozbijam. Dobra, jeden leży. Left side ramp. Zobaczymy, czy ugra chłop. Wychyl, wychyl. Za silos idź. No dobra. Chyba nie pójdzie. A się trochę podpalił. Aj, kierownica poszła. 5 koła, ostatnia runda. 4, 3. Ale chłop musi dać coś od siebie, tak tylko powiem, bo ja nie mogę jego ciągnąć cały czas. Tak ciężko trochę. Jeden leży. Bro, come on, go plant. Oh my. <laughs> Nie no, ale że ja nie sprawdziłem tej pozycji. A chłop był taki wytrzymały, no nieźle. No i przynajmniej sobie good half. Żeby nie było. Szal to mester. Nie wiem, skąd, chłopie, jesteś. Nie wiem, co tu robisz, ale można. Snacks na tłumiku. Piękna sprawa.
Remove any doubts in your head. It's us or them.
Idź, zamknij drzwi.
Nie otworzysz. Nie otworzysz tych drzwi. No. 90 mu dałem. Jak ja kocham tą grę. To co, skaucik na rozgrzewkę? Czemu nie? Lubię skaucika na niuku. I lubię też jedną taktykę, ale to powinienem mieć inną broń do tego. Ale zobaczymy.
Single.
O, Ed. Leży.
Window.
No. Dostał ze skauta, potem jeszcze z... No. Co to jest za deagle w ogóle? Pierwszy raz go na oczy widzę. Cloud9, Shanghai, jakiś tygrys, co jest na tym... Na rączce. Into the Breach i Paris, okej. Okej.
Window it.
No. Siada tym digielkiem, powiem. No, no, no. Chłop gra makiem. Ja scoutem i lecimy. Pierwsza raz chyba będzie taki dobry wingman na odcinku. Single. Dobra, lecimy.
What the fuck?
Jed. Jaka kiewa poszła. Nie wiem, co się stało. O, last round. Tak mi się wydaje, że last, bo chłop nawet już ma lepsze staty. Więc gites jest. Po CT jakoś wielkich problemów z nimi nie ma. I single rozbijamy. Nie wiem, czy nie widziałem singli przypadkiem.
One on site and one on ramp.
Jedy. Co tu się... No ej, ale nie strzelaj mnie tak.
There's nothing on the other side.
No chodźcie, chodź. O, nie widziałem głowy. 65 i 50. <laughs> Dobra, nie ukrywam. Trochę, trochę, trochę. To było przykre. Dobra, ale teraz pokażę fajną taktykę. Tylko musi mi siąść nade odpowiednio. A z tym może być ciężko. No i pięknie. Thanks for game, bro. Także fajny meczyk. No cóż. Może awans dostaniemy, zobaczymy. Jak nie, to szkoda. Bo już spadam któryś raz z Golda 4. Nie, nie dostaniemy. No to co? Dzięki wielkie za odcinek. Do zobaczenia w kolejnym. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!